Projekt Centra Dawnych Rzemiosł na szlaku Via Fabrilis otrzymał dofinansowanie. Partnerami projektu są Gmina Miejska Bolesławiec, partner wiodący, Gmina Miejska Kłodzko oraz czeskie miasto Jaromierz.
Są to trzy gminy, w których funkcjonują trzy instytucje muzealne. I naszym zadaniem, przede wszystkim naszym pomysłem było to, żeby przywrócić, odtworzyć centra dawnych technik. W zależności od miejscowości były to różne. W Jaromierzu chodziło o przede wszystkim wyroby z papieru, w Kłodzku oczywiście chodziło o szkło, a w Bolesławcu skupiliśmy się na odtworzeniu dawnych technik garncarskich.
W ramach projektu przewidziane są działania promujące szlak turystyczny Via Fabrilis poprzez zorganizowanie różnorodnych działań warsztatowych i pokazów w różnych punktach znajdujących się na nowej, liczącej około 250 km części szlaku. Planowane jest również przeprowadzenie działań promocyjnych i informacyjnych dla 38 instytucji związanych z dawnymi rzemiosłami, 22 po stronie polskiej i 16 po stronie czeskiej.
Po naszej stronie projekt jest dosyć wyjątkowy, dlatego że on jest również pod względem finansowym jest dosyć znaczący. Miasto Bolesławiec otrzymało na realizację ten projekt, wartość tego projektu to jest ponad 1 400 000 euro, z czego ponad 83% jest to dofinansowanie zewnętrzne. W ramach tego będziemy oczywiście przeprowadzać działania miękkie. To są i różnego rodzaju warsztaty, pokazy, wystawy, działania promocyjne. Ale najważniejszym, jak gdyby sercem całego projektu będzie uratowanie garncarni położonej przy ulicy Widok. Jest to jedna z nielicznych, jeśli nie ostatnia zachowana garncarnia w Bolesławcu z piecem z XIX wieku, z lat 80., który, jak się okazuje, można przywrócić. No, mam nadzieję, że będzie po tych wszystkich pracach funkcjonował, ale obok stworzenie również zaplecza przestrzeni do przeprowadzania warsztatów. I to nie tylko na zasadzie pokazania dawnych technik garncarskich, ale przede wszystkim włączenia aktywnego i mieszkańców, i turystów, artystów, ale też mam nadzieję, że i uczniów klas ceramicznych z Bolesławca właśnie w konkretne działania związane z całą technologią, z procesem produkcji ceramiki. No i przede wszystkim myślę, że dużą szansą na powodzenie jest to, że projekt jest jak gdyby realizowany przez kilka różnych podmiotów. Tutaj między innymi oczywiście jest Gmina Miejska Bolesławiec, zaangażowani są pracownicy Muzeum Ceramiki, ale również bardzo mocno współpracujemy z panem Mateuszem Grobelnym.
Realizacja projektu potrwa 3 lata, od kwietnia 2019 roku do końca grudnia 2021.